Witajcie w kolejnym odcinku z cyklu Kryminalna Małopolska. Na początku zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału, dzięki czemu będziecie na bieżąco z publikowanymi przeze mnie materiałami i niczego nie przegapicie. Moich podcastów możecie słuchać również na Spotify i Google Podcasts. Linki zostawiam Wam w opisie. Zachęcam Was także do wspierania mojego kanału, dzięki czemu możecie przyczynić się do jego rozwoju. Wystarczy, że wciśniecie przycisk Wspieram, który znajduje się bezpośrednio pod filmem. Możecie wówczas wybrać jeden z trzech poziomów wsparcia. Dzisiaj zabieram Was do Krakowa. Był siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Przy ulicy Zyblikiewicza, w przestronnym, sześciopokojowym mieszkaniu, żyła rodzina Komorowskich. Zdzisław, jego żona Izabela z Dębowskich wraz z czternastoletnią córką Marią. Zdzisław i Izabela pobrali się w tysiąc dziewięćset piątym roku. Początkowo relacje małżonków były bardzo dobre. Chętnie spędzali razem popołudnia, mieli wspólnych znajomych, często chodzili do teatru. Potem przyszła wojna i mężczyzna kilka lat spędził z dala od domu. W tym czasie Izabela dbała o firmę. Zdzisław był bowiem właścicielem drogerii przy ulicy Floriańskiej. W czasie wojny samotna kobieta korzystała z uciech życia i chętnie spotykała się z mężczyznami. Gdy Zdzisław wrócił do Krakowa, nie był już tym samym człowiekiem. Stał się bardzo nerwowy i ciągle krzyczał. Szukał ukojenia w alkoholu. Izabela starała się zrozumieć traumę, jaką przeszedł jej mąż, jednak jego zachowanie sprawiło, że kobieta rozpoczęła starania o separację. Mimo powrotu męża do domu, Izabela niewiele zmieniła w swoich przyzwyczajeniach. Nadal prowadziła swobodny tryb życia, a od towarzystwa zmęczonego wojną męża wolała młodych mężczyzn. Łączyła ich jedynie drogeria oraz dorastająca córka Maria. Ze względu na zachowanie męża od pół roku z pomocą dwudziestoośmioletniego Karola Paciorka, syna właścicieli lokali gastronomicznych, gromadziła duże dawki weronalu, środka nasennego o przedłużonym działaniu. Karol prowadził ciemne interesy i miał znajomości w półświatku. Izabela regularnie odurzała swojego męża. Dodawała weronalu do mleka, herbaty i posiłków. Kiedy Izabeli nie było w domu, proszek na jej polecenie dosypywała służąca. Co ciekawe, miała ona romans ze Zdzisławem, ale w kwestii proszków została lojalna wobec Izabeli. Robiła to najprawdopodobniej z wygody, bowiem mężczyzna był po nich łagodny i półprzytomny. siedemnastego lipca tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku czternastoletnia córka Maria przebywała na letnisku z kuzynostwem. Tego dnia Zdzisław awanturował się. Miał pretensje do żony, że spotyka się z młodszym kochankiem, który mógłby być jej synem.
Izabela w obecności służącej Franciszki Kulkówny dosypała mężowi proszek z apteczki. Trafił on do śmietany, którą były polane pierogi z borówkami. Kobieta argumentowała to tym, że mężczyzna był tego dnia wyjątkowo niespokojny i zdenerwowany. Zdzisław zaczął jeść pierogi, ale po chwili przestał, ponieważ były gorzkie. Żona kazała służącej zabrać talerz, a wtedy mężczyzna zaczął krzyczeć, że Izabela go truje. Dopytywał też o morfinę, którą kilka miesięcy wcześniej przyniósł do domu. Wtedy Izabela podeszła do szafy i wyciągnęła granatowy słoik, który był pełen. Mężczyzna zażył odrobinę i popił wodą. Potem wrócił do jedzenia pierogów. Na talerzu zostawił trzy sztuki. Izabela poleciła służącej, żeby wyrzuciła je do muszli klozetowej. Zawsze wydawała takie polecenie, kiedy mężczyzna czegoś nie dojadł. Tym razem jednak służąca wyrzuciła je do pieca. Po posiłku mężczyzna podszedł do szafy, w której znajdowała się morfina. Już chciał zażyć kolejną porcję, ale wtedy żona kazała wysypać zawartość do toalety. Mężczyzna poszedł do swojej sypialni, a słoik kobieta zabrała ze sobą. O siedemnastej Izabela wyszła z domu. Najpierw doszła do Plant, a następnie ulicą Pijarską i Świętego Jana do kawiarni Bisansa. To tam spotykała się z Karolem. Kiedy kochankowie bawili się w najlepsze, stan Komorowskiego nagle się pogorszył. Służąca weszła do sypialni Zdzisława. Mężczyzna chwycił ją za rękę swoją lodowatą dłonią. Prosił, by kobieta przy nim posiedziała i poczytała mu gazetę. Gdy tylko zaczęła, mężczyzna zasnął. Potem służąca pozbierała z dywanu garderobę Zdzisława, wyszła z pokoju i zamknęła za sobą drzwi. Następnie wzięła kąpiel. Wiedziała, że pani nie wróci wcześniej niż o północy. Rano o wpół do ósmej służąca weszła do pokoju Zdzisława. Przyniosła mu świeżą koszulę i bieliznę. Próbowała go obudzić, ale mężczyzna sprawiał wrażenie nieprzytomnego. Do pokoju weszła żona. Służąca próbowała ocucić mężczyznę. Nie przyniosło to jednak żadnych rezultatów. W kuchni Izabela wydała służącej dyspozycje gospodarskie. Po powrocie z zakupów służąca zagotowała mleko i poszła do sypialni. Nie było wątpliwości, Zdzisław nie żył. Izabela kazała jej zgłosić nagły wypadek na pogotowie. Sama zaś poszła do adwokata. Gdy przyjechał lekarz, Izabeli nie było w domu. Orzekł on, że śmierć nastąpiła w niewyjaśnionych okolicznościach. Zwłoki odesłano do zakładu medycyny sądowej. Gdy policjanci chcieli wezwać Izabelę na przesłuchanie, zastali ją podczas pakowania. Kobieta wypierała się, że przyczyniła się do śmierci męża. Przekonywała, że popełnił on samobójstwo.
Zmieniła swoje zeznanie dopiero po konfrontacji ze służącą. Powiedziała śledczym, że przez pół roku dosypywała mężowi do jedzenia lekarstwa. Czyniła to oczywiście ze szczerej troski o jego zdrowie. Śledczy dopytywali, skąd miała proszki. Recepty miała otrzymywać od znajomej, jednak jej nazwiska nie ujawniła. Komorowska została aresztowana. Potem zatrzymano również służącą. W piecu odnaleziono trzy częściowo swęglone pierogi, a także opakowanie po lekach. Wkrótce podano, że mężczyzna popełnił samobójstwo. Jego serce było powiększone i wyglądało tak, jak u osób nadużywających alkoholu. Miał zwapnione tętnice. W żołądku zaś odnaleziono ślad zjedzonych pierogów. Nie stwierdzono zatrucia. Ponieważ sekcja nie wykazała przyczyny śmierci, sędzia śledczy Droździkowski odesłał wnętrzności zmarłego do badania chemicznego. Kolejnego dnia przesłuchano Karola Paciorka. Mężczyzna podawał, że był urzędnikiem redakcji czasopisma Wolne Słowo. Poznał on Izabelę na początku tysiąc dziewięćset dwudziestego drugiego roku. Chciał kupić od jej rodziny kawiarnię i restaurację przy ulicy Długiej dwadzieścia cztery za dwa miliony marek polskich. Mężczyzna przyznał, że kupował dla Izabeli Veronal. Wiedział, że proszki były przeznaczone dla jej męża alkoholika, który dręczył rodzinę. W zamian za pomoc kobieta udzielała mu pożyczek. Karol Paciorek został aresztowany pod zarzutem udziału w zbrodni skrytobójczego zamordowania Zdzisława Komorowskiego. Służąca ostatecznie odpowiadała z wolnej stopy. Pogrzeb mężczyzny był manifestacją, w której wzięło udział około tysiąca osób. Po pół roku nadal nie dokonano analizy jelit i żołądka Zdzisława. Dopiero artykuły w prasie przyspieszyły sprawę. Wokół denata odnaleziono morfinę, veronal i strychninę. Problemem było to, że nie można było przeprowadzić analizy treści żołądka. Został on bowiem po sekcji wylany jako niepotrzebny. W organizmie znaleziono morfinę. Nie można było orzec, jaką dawkę denat zażył przed śmiercią. Przyjęto jednak, że to ona doprowadziła do śmierci mężczyzny. Rodzina Zdzisława chciała przejąć zarząd nad jego majątkiem i córką. Jednak sędzia nie przychylił się do ich wniosku. Przewodniczący Sądu Okręgowego, sędzia Błażej Pawlik, otrzymał nietypowy wniosek obrońcy Komorowskiego, doktora Bernarda Heskiego. Była w nim zawarta prośba o przybycie Trybunału wraz z przysięgłymi do Teatru Bagatela. Tam bowiem wystawiany był spektakl zatytułowany Morfium, który opowiadał o człowieku na głodzie morfiny. Miało to za zadanie pokazać, jak wygląda życie z osobą uzależnioną. Oskarżenie Izabeli nie było prostą sprawą, przede wszystkim dlatego, że mężczyzna był morfinistą, a żona podawała mu narkotyki za jego zgodą.
Ponieważ Paciorek dostarczał weronal, a nie morfinę, nie mógł tym samym być współwinnym morderstwa. Obrońca Komorowskiej zażądał wyłączenia sprawy Paciorka jako niepozostającej w żadnym związku z zarzutem morderstwa. To z kolei sprawiło, że prokurator stracił poszlakę, na której chciał oprzeć oskarżenie. Z braku dowodów zaniechano sprawę o morderstwo przeciwko Komorowskiej i Paciorkowi. Prokuratura wydała oświadczenie, w którym napisała, że doszła do przekonania, że ani Komorowska, ani Paciorek nie chcieli zabić Komorowskiego. Sprawę przekazano innemu sądowi. Para miała zostać obwiniona o występek z paragrafu trzysta trzydziestego piątego, czyli o nieumyślną śmierć lub uszkodzenie ciała przez naruszenie ostrożności przy używaniu trucizn i narkotyków. siedemnastego lutego tysiąc dziewięćset dwudziestego trzeciego roku Komorowska i Paciorek opuścili więzienie Świętego Michała. Oboje byli wolni. Nie wiem jak wy, ale ja podejrzewam, że gdyby nie działania Komorowskiej, jej mąż by żył. Kobieta uniknęła kary za swoje czyny i na zawsze uwolniła się od problematycznego męża. To wszystko, co przygotowałam dla Was na dzisiaj. Jeśli chcecie, żebym nagrywała inne historie, dajcie łapkę w górę i subskrybujcie mój kanał. Pod filmem zamieszczam Wam źródła, z których między innymi korzystałam. Jeśli znacie tę sprawę i macie jakieś informacje, o których nie wspomniałam, koniecznie piszcie w komentarzach poniżej. Zapraszam Was również na Facebooka weekendwmalopolsce kropka p l i na Instagram. Linki zostawiam w opisie. Do usłyszenia w kolejnym podcaście z cyklu Kryminalna Małopolska.